I tu są takie piękne rzeczy. Piękne talerzyki. Dzień dobry, kochani. Widzicie, pogody nie ma, ale nie jest źle, bo nie pada. Chociaż już padało, ale może jeszcze nie będzie padać. Zabieram was dzisiaj na targi staroci. Lecimy kawałeczek z parkingu, musimy się przejść tam do przodu. Targ jest dzisiaj pod chmurką, ale widziałem, że mają malutkie straganki zadaszone. Także zobaczymy, co mają. Może uda coś się kupić, może nie. Parking free. Nie wiem, jak tam z wejściówką. Może trzeba będzie jakieś tam parę groszy dać, ale to normalne. Lecimy, widzimy się przy fantach. No i na wejściu dostałem program. A tak to wygląda dzisiaj. Taki mały bazarek ładny. I wjeżdżamy pozaglądać, co tutaj mają. Pójdziemy sobie rzędami. Rzędami przelecimy. Kurczę, i już wpadają w oczy piękne rzeczy. Ale jest cudowne. Hello, morning.
Hallo. Ja, daar heb ik een heel setje van.
Yes.
Maar heb ik in mijn doos nog.
Yeah. How much for this?
Dit is 4.
Yes.
1, 4. En dan heb ik die nog. En die is 7,5. Die is 5. 7, 50. 5. En die are 4. En dan heb ik nog meer. More.
7.50 for this one. Yes.
5.
This one €5, this one 4.
4. 4. Ja.
Okay.
En I have more. I have more.
Okay, I know. Very pretty.
Ja. Ja.
Pięknie. Widzicie, 7,50 za 7,5 euro za kurczę ten czajniczek.
Versailles.
Yeah, I see.
Versailles. <laughs> Heel, heel fijn.
4 euro za filiżaneczkę i cukierniczka 5 euro.
Ja.
Piękne, piękne. Ok, I'm going now. No i kochani, książki, książeczki, jest wszystko to, co ludzie po prostu chcą się pozbyć z domu. Patrzcie, jaki ładny zegar i nawet są obciążenia do niego. Ale śliczny.
Chyba projektor stary jakiś. Piękne rzeczy. Piękne rzeczy. Super. Mamy wszystko. Hello. Tu jakiś mosiądz stary. Piękne. Patrzcie, i zestawy na rybki gotowe. Nic tylko do bata i na ryby. I tu mamy piękny talerzyk.
Ja, die zijn uniek.
Yeah, it's very pretty.
Uit Australië.
How much you want for this?
I want 25.
25 for two or for one?
For two.
25 euro. O, takie talerzyki. Pan mówi, że z Australii. Very pretty. Piękne. Jakiś stary, piękny wieszak z kaflami. Stare pudełko. Przepiękne rzeczy. Stare kuferki. Super. Super rzeczy. I zobaczcie, jaki piękny dzwonek. Z łosiem. Super. Lecimy dalej. I tu znowu piękności takie lalki, laleczki. Domki. Piękne rzeczy. No i tradycyjnie czym się lubują. A tu korrida. Mnóstwo różnych urządzeń, urządzonek. Bransolet, bransoletek. Można tu kupić wszystko. Nawet trąbka myśliwego, czy jakiego tam, kurczę, bele nawoływacza. Pięknie. Zobaczcie, jakie ładne. Chińscy żołnierze. Super fanciki.
Zobaczcie, jakie piękne. Ale śliczne.
Je ziet iets moois.
Yeah, it's very much.
Dit is oud. Dit is heel oud. Het is allemaal oud.
How cost this one?
Wat zegt u?
How cost? How price?
De prijs.
Yes.
Deze samen 15.
15.
15.
Okay.
Het is antiek, hè? Het is heel oud.
No, widzicie. To jest niemieckie 414, stare bicie. Także 50 euro za te dwie rzeczy. Very pretty.
7,5, 7,5 samen.
Yeah.
15, 12,50.
Okay.
Kijk jij hoe oud het is? Heb je dat gezien?
Yeah, I'm Kai. I'm look.
En deze ook, hè? De trommels, hè? Deze.
Tu mnie bardzo zaciekawiła ta skrzyneczka z Amersfoortu. Gruba, piękna skrzynka. Ciekawe, ile ma lat. I jakieś wieszaczki. Tutaj też stary, zobaczcie, wieszaczek z marynarzami. No, byłoby co wybrać. Kufer. I tu różnego rodzaju. Tylko ładna taca. Hello.
Ja, is meer waard. Ik weet het, op Etsy staat die duurder, ik weet het.
Very pretty. How years have this one? Very old?
I think about, no, it's not new. I think about from the years 70.
70 years? Yeah, it's very pretty.
It's nice.
Yeah, very pretty.
I ask six, <laughs> six. That's very cheap, and Etsy, they make a good price.
Yes.
But it's nice, Coca-Cola.
Yeah, very, very, very nice. 6 euro. Taka fajna taca z Coca-Colą. Nie wiem, ci co zbierają, uwielbiają. Są laleczki. A tej chyba nawet coś smakowało bardzo. Ładne rzeczy. A zobaczcie, tutaj jest wszystko wyroby własne. Przepiękne. Tam z Indianinami. I tutaj są bransolety różnego rodzaju plecione. Co byście chcieli sobie kupić? Jaki kolor? Jaki design? Z imieniem. Bo tu są imienne nawet.
Piękne. I zobaczcie, jakie stare samochodziki. No, te już mają swoje lata. Piękne. Jest i jakiś mleczniczek. I tu są takie piękne rzeczy. Piękne talerzyki. Super. Widzicie? I tu mamy stare instrumenty. Zobaczcie, jaki piękny. Jaka trąbeczka malutka, fajna. Ale śliczna. I mnóstwo porcelany. Śliczna taka zewnętrzna lampka stara.
Scherven brengen geluk, of niet? Met dat waaien net hier.
Dzisiaj pogoda wystawcom bardzo przeszkadza. Zobaczcie, jak zamiata tym wszystkim, ściąga im wszystko, kurcze, niszczy. Ach, żal mi ich. Ale no, nie zawsze jest pięknie. Tutaj następny wystawca. A co my tu mamy? Krokodyle. Pięknie. Ciekawe. To taka stara lampa.
Oude koetslamp, hè?
Yes.
Met de kaas erin.
Nice.
English or Deutsch?
English. English. I don't speak Dutch, I'm sorry.
Wat is een kaas met de
Yes, I know what this is.
Ja?
Yes.
Oh, en de kaas hier.
How price for this?
Hè?
How price for this?
Dat niet aan. 60 waard. Enna, waar vrij voor die lamp, voor die koetslamp. Enna.
Die koets van €15.
15 euro, yeah?
15.
Okay.
Ja, dat is mooi. Dat is koper, hè?
Yeah. It's very old?
Is, hè?
Very old?
Ja.
Ja, die old, ja.
How you think?
Kijk, kijk. Kijk. Niet dat hier dit zo, hè? Ja.
Yes, this is copper.
Ja, is koper.
Yeah, I know.
Dit is voor de lucht.
And do you know how old is?
Rood. Dit is nou rood.
Yes.
Ja.
150 tot 200 jaar oud is die wel.
Dit is.
O, Państwo nie wiedzą.
Weet niet, ja, weet niet om. Oké, ja.
15 years?
Ja, 15 euro. Ja, kijk, hier staat.
Maybe.
Kijk. Zie dat? En hier de kaas erin.
Yeah.
Zie dat? Origineel, glas erin.
Yeah, this is original, I see.
Ja, very nice.
Very. Okay, thank you.
Weet je wel? Niet?
No, I know. I only look. <laughs> Thank you.
Looking.
Yeah.
Ja.
No, tu Państwo mają.
Looking, no price.
Now I'm only look.
Ja.
I must look everything. O, proszę bardzo. I kolejna.
Dit is.
Kolejna łuska.
Ja. Van de eerste war.
Yes, yes, I see.
War.
This is First War, yeah.
First war, ja.
1970.
En hier heb ik nog eentje.
Yeah. Jest jeszcze jedna i za chwilę może dojdziemy do tego porozumienia, bo wiecie, że Rafik lubi takie rzeczy.
1943.
How you want for this?
20.
20 euro. And this one?
15. Hey, kom maar.
Ja, maar alles wat echt op de koets wel.
20 euro i za tamtą 15. Jak się dogadam za 30, to wezmę.
20. Zusammen?
Yes. Maybe you want 30 euro. Together 30 euro. You want?
Nee, niet €15 samen.
Samen?
3, 3, 0.
Nee, deze was.
Nee, nee. Oké.
No i kochani, za 30 euro kupiłem te dwie łuchy. Ta jest pierwsza wojna światowa.
Och, kijk hier nou toch.
Przepiękna. Ta do końca nie wiem, ale może dojdę później.
Ja, nog.
Tu jest 1943. Także przepiękne. Zabieram do plecaka i pokażę.
Oh, hier nog een. Hey.
O, you have more. O, mi tu pani wyciąga następne. Za chwilę pooglądamy i za chwilę zabierzemy chyba.
10.
I teraz pani mi tu wyciągła
10 for you. Ja.
następną taką.
En dan is finish.
1943. Ok.
No, it's
This is last one. This is last one. You don't have more.
no, 10. 10. 10.
<laughs> Ok. Za 10 jurków ją biorę, czyli 40 euro za zakup tych trzech łuch. Myślę, że naprawdę niedużo. Do następnej kolekcji Rafika. Piękna sprawa. I zobaczcie, u tych samych państwa jeszcze jakie piękne strzemiona dla konia. I tutaj to chyba była uzda, czy jak to się tam zwało. Kurczę, nie wiem. Ale piękne rzeczy. Są piękne rzeczy.
Yeah. You, I have,
To jest platerowane.
yeah. This is very old, eh? No, look.
You have very, very pretty things.
This is ongeveer 150 year, but nobody is, what is dat van?
Yeah.
Aber very old.
Pan mówi, że to jest około 5.
And very, very nice.
What's this?
Yeah?
How you can use it this? What's this?
But everybody,
<laughs> Nobody
Nobody, no.
ook zo, ook niet
know.
But it's very ancient.
Google.
Yes.
Yeah.
No, mówi pan, że może wygooglować.
Yeah. For you, €5.
Now I don't want. Thank you.
Nee, oh.
Nee, hij wil het niet.
<laughs> Maar wel schön. Yeah, very nice.
Pan by mi tu sprzedał wszystko. Pan by mi tu sprzedał wszystko, a ja na razie tylko te łuseczki wziąłem, bo są przepiękne, ale mają naprawdę ładne rzeczy z mosiądzu. Tu taka wiatrakowa pamiątka by była piękna. Kurczę, śliczne.
Deze is ook Sander, die merk kennen.
Hè?
Deze
Waar ben je nou mee? Waar is er nou?
Tu też jest łyżeczka, ale niestety nie srebrna.
is ook van
Oh, wat?
Sander van die console, van die Pedro. Hoe heet die nou?
Ja, dat kan. Ja, ja.
Mają tutaj państwo naprawdę piękne rzeczy.
Ja.
Parido,
Ja.
ja. Maar die stonden die nummers op wat erop stond, dat was dan.
I tu jeszcze jakieś zabytki, nie wiem, czy to stare korki? Tak mi to wygląda. Kochani, no nie było dzisiaj zbyt dużo wystawców. Niestety pogoda, na pewno pogoda ich wystraszyła. Tutaj, kurczę, naprawdę, nie wiem, czy wy mnie teraz dobrze słyszycie, ale jest mega wiatr.
Ach, dziadostwo, kurczę, pogoda im nie dopisała. I no co, no ja zakupiłem znowu trzy łuseczki do kolekcji. Będę je chyba skupywał, bo mi się bardzo podobają. Pędzę jeszcze gdzieś dzisiaj w teren. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Pokazałem Wam, co mogłem. Nie ma więcej, niestety. A jeszcze wiatr tutaj bardzo przeszkadzał. Nie mogłem nagrać kilku stanowisk, bo im, kurczę, rozwaliło wszystko. Współczuję. Lecę. Dziękuję ślicznie. Trzymajcie tam się jak najcieplej. I do zobaczyska na następnym filmiku. No i kochani, podsumowanie tych targów. Podsumowanie tych targów to kupione przeze mnie tylko i wyłącznie trzy łuski. Trzy łuski i zrobione z nich wazoniki, jakieś cuda. Piękne łuski, jak dla mnie, megaśne. Tu jest, o, tu. 1943, jakaś lotnicza łucha, 40 mm. No, piękna. Następna łuska zrobiona w taki sposób. Super. Tutaj jest 75 mm M18, 1943 i również ten herb. Super. No i najpiękniejsza łuska, najładniej zrobiona w ten sposób. Kurczę, ktoś miał głowę do tego, nie? Tak dziubać, talent piękny. I ta łuska to jest łuska pierwszowojenna, 1917 rok, nawet pisze kwiecień. No piękna, piękna sprawa. Piękna sprawa, kochani. Ja zadowolony tymi zakupkami, tymi trzema łuskami. Także co? No zapraszam do następnego filmiku.